Audio Jungle. Audio Jungle.
Szanowni Państwo, ta Wielkanoc, która właśnie minęła, była dla nas na pewno bardzo trudnym czasem, dla wszystkich Polaków. Nietypowe święta, trudne święta. Na pewno była dużym obciążeniem psychicznym dla ogromnej większości z nas, bo nie mogliśmy spotkać się z rodziną i to na pewno bardzo bolesne doświadczenie. Cała ta sytuacja jest mocno obciążająca psychicznie, ale na pewno jest bardzo głęboki sens tego wszystkiego, co robimy. Ten sens ja dostrzegam przede wszystkim w tym, że poprzez nasze działania, nasze obostrzenia kupujemy sobie czas. Kupujemy czas, ale jednocześnie powodujemy, że dużo więcej osób może ocalić również swoje życie. Wystarczy porównać naszą sytuację, liczby zakażeń do osób, które są zakażone w innych państwach. W Polsce jest to dwieście osób na milion mieszkańców, w Republice Czeskiej około sześćset, w Włoszech i Hiszpanii powyżej trzech tysięcy, w całej Europie Zachodniej jest to znacząco większa lub większa liczba niż w Polsce. Dzięki temu też mamy czas na dostosowania w naszej służbie zdrowia, na kupowanie nowego sprzętu. Ten okres był bardzo ważny, ponieważ w dużym stopniu udało nam się zapanować nad niekontrolowanymi, nad bardzo gwałtownymi przyrostami, takie jakie widzieliśmy we Francji, w Niemczech, a zwłaszcza w Hiszpanii i we Włoszech. Dlatego też dzisiaj warto popatrzeć na tą rzeczywistość jako ciągle obarczoną dużą niepewnością, jako taki taniec na linie, jak mówią niektórzy epidemiolodzy, ostrożne kroki do przodu, ale, ale właśnie do przodu. Po to, żeby zbudować nową rzeczywistość gospodarczą. I w ramach tej nowej rzeczywistości gospodarczej chcemy zaproponować pewne nowe reguły dzisiaj. W jakiś sposób taki symboliczny można też nazwać tę nową rzeczywistość zasadą trzech I. Jest to izolacja, identyfikacja i informatyzacja. Izolacja to doskonale wiemy, musimy zachować ten właściwy dystans, ale przede wszystkim też te maseczki, które od dzisiaj w środkach komunikacji publicznej czy na zewnątrz budynków już obowiązują. Obowiązują po to, żeby zmniejszyć prawdopodobieństwo transmisji koronawirusa.
Po drugie, identyfikacja. Będziemy coraz lepiej starali się opanować sztukę badania, kto z kim miał kontakty. Tutaj wdrażamy aplikację dla osób, które są w kwarantannach i dzięki temu będziemy mogli coraz więcej wiedzieć o tym, kto mógł potencjalnie być zakażony, plus kilka dodatkowych kwestii, o których powie minister zdrowia. I trzecie I to informatyzacja. Jak najwięcej pracy zdalnie, tam gdzie można ją wykonywać, jak najwięcej cyfrowych procesów po to, żeby nie musieć wchodzić w bezpośredni kontakt pomiędzy poszczególnymi osobami. Bardzo ciężko byłoby osiągnąć jednocześnie te trzy cele, czyli pełną swobodę przemieszczania się bez śledzenia, bez badania ruchu osób, kto z kim się kontaktował, kto mógł potencjalnie zakazić kogoś innego, jednocześnie ograniczać epidemię koronawirusa i jednocześnie szybko otwierać gospodarkę. Dlatego od dwudziestego kwietnia przystępujemy do nowego etapu stopniowego zdejmowania pewnych obostrzeń. I tak w ramach tego całego zestawu powrotu do nowej normalności czy do nowej rzeczywistości gospodarczej mamy przede wszystkim kilka takich nowych komunikatów. Po pierwsze, otwarcie lasów i parków. Przy czym nie traktujmy tego jako zaproszenie do niekontrolowanej rekreacji, do bardzo um, szerokich wyjść. To raczej ma być zwiększony komfort zdrowia psychicznego dla e, ludzi e, i tak do tego podchodzimy. Po drugie, złagodzone przepisy w handlu. Handel jest bardzo ważny. Dzisiaj zaopatrujemy się w artykuły pierwszej potrzeby, w artykuły żywnościowe, oczywiście sanitarne. I tutaj chcemy też nieco zliberalizować te zasady, a mianowicie w taki sposób, żeby w sklepach do stu metrów była możliwość obsługi czterech klientów na jedną kasę, a w sklepach powyżej stu metrów piętnaście metrów kwadratowych i jedna osoba na piętnaście metrów kwadratowych, czyli jeżeli w sklepie jest załóżmy sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych, to piętnaście osób, to przepraszam, dziesięć osób, jak łatwo policzyć, może być obsługiwanych w tym sklepie i odpowiednio więcej według tego przelicznika. Jednocześnie pracownicy sklepów będą poddawani kontroli zdrowia, w szczególności mierzenie temperatury i wszystkie środki dezynfekcji, oczywiście też, tak jak wcześniej informowaliśmy, ogłaszaliśmy, muszą być utrzymane, a nawet wzmocnione.
Zasada jedna osoba na piętnaście metrów również będzie obowiązywała w kościołach. Wyjątek od noszenia maseczek tutaj chcemy zastosować wobec rolników. Rolnicy wchodzą w swoje wiosenne, letnie prace. Tam dystans jest z natury rzeczy zazwyczaj dużo większy i przy tej pracy, którą wykonują rolnicy, jest ważne, żeby tam zastosować ten wyjątek. Na wsi jest zresztą w naturalny sposób mniej, kontakt, mniej okazji do kontaktów w bliskim dystansie w porównaniu do miast czy do dużych miast. Zakładając pewien bardziej optymistyczny wariant, chcemy przedstawiać w pewnych interwałach czasowych, może co tydzień, ale może co dwa, w zależności od pewnych kryteriów, o których za chwilę bardziej szczegółowo powie minister Szumowski, chcemy przedstawiać też kolejne etapy, które dzisiaj pokrótce zarysowujemy, w których będziemy dalej zmniejszać te obostrzenia. Zmniejszać, łagodzić, ale jednocześnie utrzymywać ten nowy system, nowy reżim koronawirusa, który na nas wszystkich, można powiedzieć na całym świecie, nakłada pewne dodatkowe obowiązki. Z punktu widzenia gospodarczego będzie to oznaczało nie mniej, nie więcej tylko tyle, że w pierwszej fazie, tak jak już przedstawiliśmy to przed świętami, pokazaliśmy, w jaki sposób w zakładach pracy przemysłowych, przede wszystkim przemysłowych zakładach pracy czy w centrach usług wspólnych można świadczyć tę pracę, jednocześnie dbając o warunki sanitarne i o dystans społeczny. Teraz będziemy w kolejnych etapach otwierać rzemiosło, następnie handel, choć już i dzisiaj przecież w tym, co powiedziałem, jest złagodzenie przepisów dotyczących handlu, a na końcu usługi i na samym końcu usługi typu um, salony tatuażu, piercingu czy powiedzmy rehabilitacji, tam gdzie jest bardzo bliski kontakt człowieka z człowiekiem i ta możliwość transmisji jest bardzo wysoka. Szanowni Państwo, jesteśmy w sytuacji absolutnie bez precedensu i dlatego trzeba też sobie jasno i uczciwie powiedzieć. Te reguły nie mogą być zapisane w kamieniu. My przedstawiamy dzisiaj pewne cztery etapy dojścia do większego otwarcia gospodarczego i społecznego, bo to te dwa wymiary naszego życia, ale trzeba zastrzec możliwość, że jeżeli będzie lepiej, jeżeli szybciej będzie się wypłaszczać, a może nawet spadać krzywa zakażeń, to będziemy mogli przyspieszać złagodzenie tych reguł, tych reguł społecznych i reguł gospodarczych. Ale jeżeli tak się nie stanie, to trzeba będzie poczekać trochę dłużej na kolejne etapy łagodzenia.
Dzisiaj, walcząc z koronawirusem, musimy krok po kroku odzyskiwać teren. Już dziś, patrząc na Hiszpanię, Włochy, Francję, wiemy, że na tym etapie na pewno z pokorą musimy to wypowiadać, takie stwierdzenia, i ja tak też właśnie robię, ale z całą pewnością na ten moment mamy lepszą sytuację w, w odniesieniu do całego społeczeństwa niż w Europie Zachodniej. Dziś pokazujemy również drogę. Drogę, która chciałbym, żeby była pełna nadziei, ale ona musi jednocześnie oznaczać to, że utrzymujemy dyscyplinę społeczną. Bo ta nadzieja to powrót do w miarę normalnego funkcjonowania w gospodarce i w społeczeństwie. To na pewno, na pewno pewne obostrzenia jeszcze długo będą obowiązywały. Chociażby zakaz większych zgromadzeń, jakichś imprez, koncertów, tego typu spotkań, na których wiemy, że w Europie Zachodniej nastąpiła bardzo gwałtowna transmisja koronawirusa. Ale tam, gdzie mamy wysokie prawdopodobieństwo, że nie będzie to wpływało na gwałtowny przyrost zakażeń koronawirusem, tak jak w etapach, które dzisiaj przedstawiamy, i w łagodzeniu pewnych czynności, działań, funkcji gospodarczych, to decydujemy się na takie właśnie zmiany. Drodzy rodacy, znajdujemy się w zupełnie nowej rzeczywistości, rzeczywistości, która przez dłuższy czas pewnie będzie niestety z nami i musimy się nauczyć w niej żyć. I uczymy się w niej żyć z każdym dniem, z każdym tygodniem, w, z umiarem podchodząc do informacji, które stawiają nas w lepszym świetle wobec innych, bo wiemy, że ten koronawirus ma bardzo również duże zdolności do szybkiego rozprzestrzeniania się. Za nami jest trudny czas wyrzeczeń, ale przed nami jest również trudny czas walki z koronawirusem w ramach tych różnych nowych obostrzeń, które wszakże chcemy też łagodzić, z tego względu, że widać wyraźnie, że polskie społeczeństwo bardzo dobrze, w ogromnej swojej większości reaguje i na obowiązek kwarantan, i na obowiązek dystansowania społecznego i reaguje we właściwy sposób na te obostrzenia. Dlatego dzisiaj jesteśmy przekonani, że możemy kilka z nich poluzować w racjonalny sposób, jednocześnie dając sygnał wszystkim, że pewien typ zachowań społecznych musi być z nami na dłużej. Walka z koronawirusem dziś się nie kończy, ale przechodzimy do kontrofensywy. Jestem przekonany, że mamy odpowiednie narzędzia, żeby ostatecznie z koronawirusem sobie jak najszybciej poradzić. Dziękuję.
Tak jak źródło Kryniczanki, tak moje serce bije dla Krynicy.